Tadeusz Ołdak zyskał przydomek wampira ze względu na okrucieństwo, jakie wykazywał wobec swoich ofiar. Nie był jednak mrocznym upiorem ani duchem, tylko człowiekiem z krwi i kości. 25-letnim mężczyzną o szerokiej, przyjaznej twarzy, który miał całe życie przed sobą. Mógł zostać przykładnym obywatelem budowniczym Nowej Polski, a został zwyrodnialcem zapamiętanym jako najbrutalniejszy seryjny morderca powojennej Warszawy. Warszawa w latach powojennych nie była przyjaznym miejscem. Jej lewobrzeżna część leżała w gruzach. Większość budynków zrównano z ziemią. Nie było kanalizacji ani dostępu do czystej bieżącej wody do picia. Nieco lepiej sytuacja miała się na prawym brzegu Wisły. Powstanie na Pradze skończyło się szybko, to też dzielnica przynajmniej częściowo ocalała z pożogi. To tu powstawały pierwsze urzędy, zarówno te miejskie, jak i państwowe. W podwórkach praskich kamienic i na ulicach kwitło powojenne życie. Szczególnie dobrze miał się handel, którego centrum znajdowało się na bazarze Różyckiego. Można tu było kupić dosłownie wszystko: mięso z nielegalnego uboju, pyzy zaszabrowane na ziemiach zachodnich, przedmioty ubrania z paczek z pomocą humanitarną, elementy amerykańskich mundurów, meble i zegarki. Przestępstwa były na porządku dziennym, a złoczyńców nie miał kto ścigać. Milicja obywatelska była w powijakach. Brakowało jej sprzętu i odpowiedniej infrastruktury. Ludzie, którzy zgłaszali się do służby sami, nierzadko mieli już na koncie jakiś konflikt z prawem. Pierwsza ofiara wampira z Warszawy nazywała się Waleria. Była wdową i matką dwójki dzieci. Rozpaczliwie starała się zapewnić byt rodzinie, najmowała się więc do rozmaitych prac dorywczych. W godzinach wieczornych dorabiała jako praczka w prywatnych mieszkaniach. 7 kwietnia 1950 roku skończyła pracę późnym wieczorem. Chciała jak najszybciej wrócić do domu, do dzieci. Musiała w tym celu pokonać pogrążoną w ciemnościach ulicę Podskarbińską. Waleria nie lubiła tej trasy. Zebrała się jednak w sobie i ruszyła szybkim krokiem, myśląc o tym, że za chwilę będzie już bezpieczna. Kobieta nigdy nie dotarła do domu. Została napadnięta przez nieznanego sprawcę, pobita, a następnie zgwałcona. Jej rozebrane do połowy ciało znalazł przy pobliskich torach kolejowych funkcjonariusz ORMO. Twarz ofiary była dosłownie zmasakrowana przez CO, trudno było ją rozpoznać, bo nie posiadała przy sobie żadnych dokumentów. Sprawca wykorzystał ją seksualnie już po jej śmierci. Milicjanci odszukali na miejscu zbrodni jedynie zakrwawiony kamień, narzędzie zbrodni i stary pas od niemieckiego mundur. Żaden z tych przedmiotów nie pomógł odnaleźć sprawcy. 6 maja 1950 roku 24-letnia Irena umówiła się z koleżanką Krysią do kina. Seans skończył się w okolicach godziny 23.
Gdy dziewczyny dotarły do mieszkania Krysita zaproponowała Irenie, żeby u niej przenocowała. Kobieta jednak stwierdziła, że wróci do siebie. W końcu mieszka niedaleko, a ulica Rzymirskiego, którą miała iść, była dobrze oświetlona. Irena wkrótce zorientowała się, że śledzi ją jakiś mężczyzna. Zanim zdążyła cokolwiek zrobić, napastnik chwycił ją w pół i zaciągnął na pobliskie pola. Tam pobił dziewczynę i zgwałcił. Następnie, jakby nigdy nic, zaczął jej opowiadać historię swojego życia. Wyznał, że nazywa się Zygmunt. Zapytał kobietę, gdzie mieszka i czym się zajmuje. Później oznajmił ją, że to wszystko i tak nie ma znaczenia, bo zamierza ją zabić. Kazał jej iść w stronę Jeziorka Gocławskiego. Tam zgwałcił Irenę ponownie, a następnie znowu zaczął snuć opowieści na swój temat. Skarżył się, że jego ojciec nie ma nogi i jeździ na wózku inwalidzkim. Opowiedział, że pracuje przy reflektorach oraz że kiedyś mieszkał w tej okolicy, w drewnianych barakach. Irena miała dużo czasu, by przyjrzeć się oprawcy. Miał na sobie ubranie przypominające mundur. W jego lewej dłoni brakowało dwóch palców. Nagle mężczyzna wstał i ruszył w stronę dziewczyny. Próbował ją dusić, ale ofiara walczyła jak lew. Gdy napastnik na chwilę się odsunął, Irena wykorzystała okazję i niewiele myśląc skoczyła do wody. Przez dłuższy czas płynęła pod powierzchnią, aż w końcu skryła się w przybrzeżnych szuwarach. Gwałciciel był wściekły, próbował znaleźć niedoszłą ofiarę, ale w ciemnościach nie miał na to szans. W końcu dał za wygraną. Przerażona, przemarznięta, zgwałcona i skatowana kobieta zdołała dotrzeć na komisariat milicji obywatelskiej. Opisała, co jej się przydarzyło, a także wygląd napastnika i opowiedziane przez niego historie. Natychmiast wszczęto poszukiwania. Funkcjonariusze dotarli do dwóch kobiet, które nad ranem 7 maja widziały w okolicach Jeziorka Gocławskiego mężczyznę ubranego jakiś rodzaj munduru. Wyglądał na spłoszonego. Okolica została dokładnie przeszukana. W stogu siana, który stał nieopodal, odnaleziono śpiącego Wiesława M. Zupełnym przypadkiem mężczyzna nie miał dwóch palców u lewej ręki. Funkcjonariusze byli przekonani, że ujęli sprawcę, jednak w trakcie okazania Irena stwierdziła z całą pewnością, że to nie on na nią napadł. 8 maja Maria wstała bardzo wcześnie, by punktualnie dotrzeć do pracy na drugim brzegu Wisły. Dziewczyna pracowała jako ekspedientka w jednym z wolskich sklepów. Wieczorem spotkała się z koleżanką. Ruszyła w drogę powrotną do domu o godzinie 22. Wsiadła w tramwaj, który miał ją zawieźć na Grochów. Dziewczyna nie dotarła jednak do siebie. Jej matka bardzo się tym zaniepokoiła.
Postanowiła poszukać córki. Pojechała nawet do jej miejsca pracy, ale tam okazało się, że Maria nie przyszła tego dnia do sklepu. W drodze powrotnej kobieta zwróciła uwagę na tłum gapiów zgromadzony przy ogródkach działkowych. Wiedziona złym przeczuciem podeszła bliżej i zapytała, co się stało. W odpowiedzi usłyszała, że znaleziono tam nagie ciało dziewczyny. Ktoś ją udusił i zgwałcił. To była Marysia. Kolejna ofiara wampira to 18-letnia Barbara, mieszkała w Aninie. 12 maja 1950 roku wysiadła z pociągu podmiejskiego i ruszyła do domu. Po jakimś czasie zauważyła, że idzie za nią mężczyzna. Nieznajomy zapytał o ulicę, której w ogóle w Aninie nie było. Barbara w sekundzie zorientowała się, że coś jest nie tak. Mężczyzna złapał kobietę i zaczął dusić. Gdy straciła przytomność, zaciągnął ją do pobliskiego lasu i zgwałcił. Był przekonany, że nie żyje. Barbara ocknęła się kilka godzin później. Półnaga, okradziona ze swetra, butów, zegarka i teczki z książkami. Ale żywa. Udało jej się dotrzeć do szpitala prowadzonego przez Ministerstwo Zdrowia. Kobieta nie była w stanie przypomnieć sobie rysów twarzy mężczyzny. Pamiętała jedynie, że był ubrany po cywilnemu, a gdy ją dusił, to nacisk lewej dłoni był słabszy niż prawej. Na miejscu zdarzenia milicja znalazła jedynie egzemplarz Życia Warszawy, w który zamachowiec wytarł zakrwawione ręce. Dla funkcjonariuszy z Grochowa było oczywiste, że sprawcą wszystkich tych ataków na kobiety jest jeden mężczyzna. Wskazywał na to sposób działania. Wszystkich zbrodni dokonano w krótkim czasie, w podobnych okolicznościach oraz na stosunkowo niewielkim obszarze. Kobiety były duszone, a później gwałcone i okradane. Morderca działał z wyjątkowym okrucieństwem. Poszukiwania skupiono na obszarze Grochowa, Gocławia i Saskiej Kępy. Wiedziano, że sprawca należał do służb mundurowych oraz brakowało mu dwóch palców u lewej ręki. Być może nosił kiedyś niemiecki pas z oszlifowaną pilnikiem klamrą. Z uwagi na kalectwo wykluczano możliwość, że jest czynnym żołnierzem. Milicja skupiła się na odnalezieniu wszystkich lokatorów baraków, które przed wojną stały przy Jeziorku Gocławskim. W ten sposób namierzyli 48-letniego Józefa Ołdaka, inwalidę bez nogi, który poruszał się na wózku inwalidzkim. Mężczyzna miał dwóch synów, Jerzego i Tadeusza. Obu wezwano na przesłuchanie. Jako pierwszy na komisariacie stawił się Jerzy.
Było oczywiste, że nie jest mordercą, gdyż u jego lewej dłoni nie brakowało palców. Zapytany o brata potwierdził, że Tadeusz pracuje jako funkcjonariusz więzienny i faktycznie jego lewa dłoń jest okaleczona. Tadeusz nie zgłosił się na wezwanie milicjantów. Zamiast tego zaszył się w kryjówce, do której jedzenie i ubranie przynosiły mu matka i żona. Mężczyzna kontaktował się z nimi listownie. Milicjantom udało się przechwycić korespondencję i ostatecznie aresztować podejrzanego. W trakcie pierwszego przesłuchania mężczyzna nie przyznał się do winy. Twierdził, że ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości dlatego, że bez pozwolenia opuścił stanowisko pracy, co w tamtych czasach było przestępstwem. Musiał jednak zmienić linię obrony po tym, jak został rozpoznany przez Irenę, jego niedoszłą ofiarę. W trakcie śledztwa funkcjonariuszom udało się potwierdzić, że był własnością Tadeusza Ołdaka. Znaleźli również zegarek należący do Barbary, który Ołdak zdążył już podarować swojemu znajomemu. Mężczyzna próbował więc udowodnić, że za jego postępowanie odpowiadało trudne dzieciństwo. Ojciec Tadeusza pił i był agresywny wobec swojej żony i dzieci. Młody Ołdak uczył się kiepsko, kilkakrotnie powtarzał pierwsze trzy klasy podstawówki. Pierwszy kontakt seksualny z kobietą miał w wieku 16 lat. Później trafił na roboty do Niemiec, w trakcie których stracił dwa palce u lewej dłoni, ale według innej wersji przyczyną kalectwa był wypadek tramwajowy z 1946 roku. Przez tę ułomność zyskał przydomek Fajtłapa. Drugą ksywę wariat nadano mu dlatego, że lubił zaglądać do butelki. A kiedy zaglądał, to tracił panowanie nad sobą. Po powrocie do Polski Tadeusz związał się ze sporo starszą kobietą. Nie był jednak wierny, utrzymywał kontakty z prostytutkami, od których zaraził się syfilisem. Pracował dorywczo albo kradł, bo potrzebował pieniędzy na wódkę i kobiety. Twierdził, że jest uzależniony i od procentów, i od seksu. Pod koniec 1948 roku ożenił się z Zofią. Rodzina zamieszkała na Służewcu i próbowała funkcjonować normalnie. Ołdak zatrudnił się nawet w służbie więziennej przy obsłudze reflektora. Kobieta urodziła mu córkę. Wtedy mężczyzna kompletnie stracił do niej pociąg. Narastała w nim frustracja seksualna, która ostatecznie pchnęła go do zbrodni. Ołdak stwierdził, że zamordował Walerię, bo był pijany. Wcześniej wypił dużo wódki i nagle poczuł gigantyczne pożądanie. Wiedział, co robi i nie miał wyrzutów sumienia. Po wszystkim nawet sobie podśpiewywał pod nosem. Wystraszył się dopiero wtedy, gdy wrócił do domu. Zofia zapytała go, czy nie spotkał po drodze swojej matki, która przyszła do nich w odwiedziny. Tadeusz przestraszył się, że w alkoholowym zamroczeniu zgwałcił własną matkę. Rano odetchnął z ulgą, gdy znajomy poinformował go, że przy torach znaleziono ciało nieznajomej kobiety.
Irenę zaatakował z premedytacją. Chciał ją zabić, ale dziewczyna okazała się sprytniejsza. Gdy wskoczyła do wody, Ołdak był pewien, że się utopiła. Przed zabójstwem Marii znów dużo pił. Spotkał ją na ulicy Rzymirskiego. Bił i dusił, a potem zaciągnął na pobliskie działki. Ubranie dziewczyny sprzedał następnego dnia na bazarze. 11 maja dostał wezwanie na komendę. Najpierw na posterunku pojawił się jego brat Jerzy. Gdy opowiedział Tadeuszowi o co pytali go milicja, ten postanowił nie wchodzić do środka. Nie chciał również wracać do domu, więc kręcił się bez celu po ulicach Pragi i pił. W końcu na piechotę doszedł do Anina, gdzie spotkał Barbarę. Tadeusz Ołdak opowiadał o popełnionych przez siebie zbrodniach w taki sposób, jakby to były normalne, codzienne czynności. Nonszalancko. Czasami uśmiechał się, a nawet żartował. Nigdy nie wyraził skruchy. Przez pewien czas próbował udawać wariata otumanionego przez wódkę, ale ta linia obrony na niewiele się zdała. Milicja przechwyciła listy, które wysyłał do najbliższych z prośbą, by znaleźli świadków jego rzekomej niepoczytalności. Biegli psychiatrzy orzekli, że zdawał sobie sprawę z tego, co robił, mimo iż wcześniej pił alkohol. Sprawa Ołdaka nie była dostępna dla publiczności. Mężczyzna został skazany na karę śmierci przez Wojskowy Sąd Rejonowy w Warszawie. Wyrok wykonano dnia 10 kwietnia 1951 roku o godzinie 20:20, mimo iż mężczyzna prosił o łaskę ówczesnego prezydenta PRL Bolesława Bieruta.